Rowery cargo w logistyce, czyli jak może wyglądać transport w przyszłości. Dzień dobry, nazywam się Dominika Gutkowska i jestem koordynatorem działu kontenerowego L C L w C. Hartwig Gdynia. W swojej dzisiejszej prezentacji chciałabym Państwu przedstawić zagadnienie, jakim jest rower cargo. Prezentacja ta w swoim założeniu ma za zadanie poszerzenie wiedzy na temat nowoczesnych rozwiązań związanych z transportowaniem towarów, ułatwiającym nasze codzienne życie, jak i również mającym w dłuższym i obszerniejszym zastosowaniu wpływ na środowisko, w którym żyjemy. Stale rosnące potrzeby konsumenckie wymagają od firm transportowych regularnej adaptacji do obecnej sytuacji, ale zacznijmy od początku. Czym właściwie są rowery cargo? Rower cargo, inaczej nazywany jest rowerem transportowym, rowerem towarowym, z języka angielskiego cargo bike. Jest to rodzaj roweru, który został przystosowany do przewozu towarów i osób. Skrzynia umożliwiająca przewożenie w nim różnego rodzaju ładunków, nawet tych masywnych, jest zamontowana do roweru cargo na stałe. Szerokość roweru towarowego nie może przekraczać dziewięćdziesięciu centymetrów, co jest jego cechą charakterystyczną, która pozwala odróżnić go na przykład od rikszy, która służy wyłącznie do transportu osób, a jej szerokość zazwyczaj przekracza dziewięćdziesiąt centymetrów. Inną istotną cechą odróżniającą rower cargo od wózka rowerowego jest to, że riksze nie mogą korzystać z infrastruktury przeznaczonej dla rowerzystów. I właśnie dzięki temu rowery cargo są tak cenne dla wielu firm transportowych. Perspektywa wykorzystania infrastruktury rowerowej przez kurierów miejskich odsłoniła przed przedsiębiorstwami nowe możliwości. Choć istnieje wiele różnych form rowerów towarowych, najczęściej spotykanymi i w zasadzie podstawowymi grupami są trójkołowiec, Long Johns, Long Tail. Trójkołowiec. Jak sama nazwa wskazuje, jest to rower o trzech kołach ze skrętną skrzynią lub platformą, najczęściej umiejscowioną z przodu, choć nie brakuje również różnorodnych rozwiązań z bardziej rozbudowaną tylną osią. Jedno koło znajduje się przy kierującym, a pozostałe dwa pod lub pomiędzy skrzynią czy też platformą, co zapewnia stabilność przewożonym ładunkom. Tego typu rower jest najpopularniejszy wśród pozostałych i charakteryzuje się największą ładownością, od stu nawet do dwustu kilogramów. Trójkołowiec osiąga standardowo dziewięćdziesiąt centymetrów szerokości i dwieście dwadzieścia centymetrów długości. Long Johns. Rower dwukołowy o charakterystycznym wyglądzie, zawdzięczający swoją nazwę przedłużonej ramie. Jego wygląd jest charakterystyczny ze względu na umiejscowienie skrzyni lub platformy, ponieważ znajduje się ona między kierownicą a przednim kołem. Rozwiązanie, choć nietypowe, pozwala rowerom na zachowanie mobilności, szybkości i zwrotności klasycznego roweru. Oczywiście wykonanie ostrzejszych zakrętów jest utrudnione, ale dla wprawionych kurierów nie powinna sprawiać kłopotu. Standardowe wymiary rowerów Long Johns to od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów szerokości oraz od dwustu dwudziestu do dwustu pięćdziesięciu centymetrów długości. Jednak ich ładowność jest o połowę mniejsza od trójkołowców, około stu kilogramów.
Long tail, czyli tak zwany rower z przedłużonym ogonem. W przypadku tego typu roweru ogonem będzie tutaj tylna rama jednośladu. Rower zaprojektowany jest do przewożenia dużych pojemnościowo ładunków i sakw. Konstrukcja została stworzona i spopularyzowana w Stanach Zjednoczonych. Zastosowanie. Przeszłość oraz przyszłość rowerów towarowych. Przeszłość. Rowery towarowe nie są oczywiście żadnym odkryciem ostatnich lat. Przed erą szerokiego zastosowania i dostępności samochodów, to właśnie rowery cargo były wykorzystywane do dostarczania przesyłek i ładunków. Były one wykorzystywane pod koniec dziewiętnastego wieku, między innymi przez piekarzy do rozwożenia chleba. Wówczas rower cargo był podstawowym środkiem transportu. Jednak z biegiem lat i ciągłym rosnącym zapotrzebowaniem na dobra konsumenckie dostępne od ręki, natychmiastowo transport rowerowy został zastąpiony przez transport samochodowy. Znaczenie tego typu rowerów wzrosło ponownie w latach siedemdziesiątych osiemdziesiątych dwudziestego wieku w czasie wielkiego kryzysu naftowego. Od tamtego czasu zainteresowanie nimi zaczęło się nasilać. Jednak dopiero w ostatnich latach wraz z rosnącą świadomością społeczną dotyczącą coraz większego zanieczyszczenia środowiska, znaczenie rozwiązań proekologicznych znacząco wzrosło, co za tym idzie, wzrasta również zainteresowanie i zastosowanie rowerów cargo wśród przedstawicieli firm transportowych. Rowery transportowe są nie tylko ekologiczną alternatywą dla samochodów, są również rozwiązaniem od nich o wiele tańszym. Poruszanie się rowerami transportowymi pozwala na uniknięcie uciążliwych miejskich korków, a jednocześnie nie wymaga specjalnych miejsc parkingowych. Najczęstsze zastosowanie. Firmy kurierskie i transportowe. Coraz więcej firm wykorzystuje rowery cargo do rozwożenia przesyłek. Liderami w ich zastosowaniu są kraje takie jak Dania czy Holandia. Gastronomia i handel. W tym coraz częściej spotykane mobilne kawiarnie i sklepiki z pamiątkami specjalnie przystosowane do aktywnej sprzedaży. Osoby indywidualne oraz rodziny. Zakłady produkcyjne, które zamiast małych pojazdów samochodowych wprowadzają na teren własnych fabryk jednoślady służące do przewożenia materiałów z punktu A do punktu B. Znaczenie dla środowiska i unijne rozwiązania. Komunikacja rowerowa jest pozytywną, zieloną alternatywą dla samochodu i od paru lat odgrywa znaczącą rolę w strategii zrównoważonego rozwoju i mikromobilności, o czym można wyczytać w dokumencie będącym częścią Europejskiego Zielonego Ładu Greening Freight Transport. Zagadnienie wykorzystywania rowerów cargo znalazło nawet swoje miejsce w dokumencie strategicznym, w którym sformułowana została nowa polityka transportowa Unii Europejskiej do dwa tysiące trzydziestego roku, gdzie rowery te zdefiniowane zostały jako idealne rozwiązanie Dla logistyki miejskiej. Jedną z pierwszych inicjatyw rozpowszechniających zastosowanie rowerów cargo był unijny projekt City Changer Cargo Bike, którego okres realizacji przypadał na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Koncepcja City Changer Cargo Bike opiera się na nieograniczonym potencjale rowerów towarowych i promuje ich wykorzystanie wśród użytkowników publicznych, prywatnych i komercyjnych. Program zrzesza zespół dwudziestu partnerów z między innymi Norwegii, Grecji, Wielkiej Brytanii, Bułgarii, a także Polski, którzy mają za zadanie podnosić świadomość obywateli i wspierać wykorzystanie rowerów cargo oraz inicjatyw z nimi związanymi. W ten sposób wspomagają ciekawe rozwiązania, które między innymi oferują bardziej zrównoważone operacje logistyczne, poprawiają przestrzeń publiczną, angażują obywateli i zmniejszają zatłoczony ruch drogowy. W Polsce partnerami projektu jest Urząd Miasta Gdynia oraz Politechnika Krakowska. Skuteczne środki, narzędzia i wytyczne dotyczące wdrażania projektów rowerów towarowych w mieście Gdynia. Local Heroes. Miasto Gdynia skupia się przede wszystkim na wykorzystaniu tak zwanych lokalnych bohaterów, czyli osób, które używają rowerów cargo w codziennym życiu i pokazują to na mediach społecznościowych. Taki sposób komunikacji jest bardziej wiarygodny dla mieszkańców, którzy na tych właśnie rowerach widzą swoich sąsiadów, a nie osoby zupełnie im nieznane. Jazda próbna. Dla mieszkańców posiadających kartę mieszkańca Gdyni lub metropolitalnej karty do kultury udostępniona została również możliwość bezpłatnego wypożyczenia roweru cargo do przetestowania na okres siedmiu dni. Baza. Infrastruktura również sprzyja wykorzystaniu w pełni rowerów towarowych. Dzięki rozbudowanej dostępności ścieżek rowerowych możliwa jest zmiana samochodu na rower towarowy, ponieważ drogi dla rowerów pozwalają dotrzeć nawet do najdalszych części miasta. Systemy logistyczne dla rowerów cargo. W teorii rowery towarowe funkcjonują niezależnie i dyskretnie poruszają się po mieście, rozwożąc różnego rodzaju paczki i ładunki. I o ile ergonomia oraz cała konstrukcja pojazdu jest bardzo ważna, to aby zachować racjonalny sposób obsługi przesyłek, który zadowoli wszystkie zainteresowane strony, największym wyzwaniem będzie zaprojektowanie systemu logistycznego spełniającego oczekiwania konsumentów. Tutaj główną rolę odgrywają miejskie centra konsolidacji, czyli tak zwane huby miejskie. Charakteryzują się one dużą rotacją ładunkową, czyli krótkim magazynowaniem oraz zróżnicowanymi ze względów na asortyment, kształt, wagę czy też rodzaj opakowania strumieniami przepływających ładunków. Na koniec chciałabym wspomnieć, abyśmy mieli na uwadze, że wykorzystanie rowerów w logistyce miejskiej jest jeszcze w początkowej fazie rozwoju i testów. Na dalszy przebieg i prędkość osiąganych postępów ma wpływ wiele czynników, między innymi rozwój infrastruktury, tempo wdrażania rozwiązań proekologicznych, ale też przede wszystkim przychylne nastawienie władz oraz konsumentów. Dlatego zachęcam do zagłębienia się w omawianym tutaj temacie i sprawdzenia, jakie możliwości dają Państwu lokalne miasta. Dziękuję za uwagę.